Co robicie na rynku w Chodzieży dzisiaj?
Chciałybyśmy propagować oświadczenia woli, które pozwolą uratować wiele żyć. Różnie można to zrobić. Można też zgłosić sprzeciw, jednakże my tutaj jesteśmy z oświadczeniami woli, które pozwolą taką transplantację przeprowadzić. Jesteśmy w białych koszulkach z napisem transplantacja i chciałybyśmy, aby zainteresowane osoby także postarały się nas odszukać. Dziękuję.
No nie trudno Was zauważyć, transplantacja to życie, masz dar uzdrawiania. Pierwszy ogólniak z Chodzieży dzisiaj ze swoją akcją na rynku.
Wiem, że oddawanie krwi może dać życie innej osobie, jeżeli odniesie obrażenia w wypadku albo w innych jakichś okolicznościach i dlatego oddaję krew już trzeci raz.
Chciałabym pomagać ludziom.
Bo chcę pomagać ludziom.
A popierasz transplantację? A czy uważasz, że to się wiąże jakoś z transplantacją?
Tak, uważam, że to jest powiązane jakoś. Jest to transplantacja, ale krwi, a nie organów.
Myślę, że tak.
No dobrze, a czy popierasz transplantację?
Oczywiście.
Czy uważacie, że oddawanie krwi jest powiązane z transplantacją?
Po części tak, ale...
Czy jest powiązane?
Powiązane z
Tak.
Tak, na pewno.
A czy chcielibyście dostać oświadczenia woli?
Tak, oczywiście.
W których możecie nas wpisać swoje dane, żeby w razie śmierci oddać.
Tak, jasne, jasne.
O, dziękujemy.
Czy popiera pan oddawanie krwi?
No bezwzględnie nie byłoby mnie tu, gdybym nie to.
A oddawał pan kiedyś?
No ale tylko jak musiałem.
Rozumiem. A czy uważa pan, że oddawanie krwi wiąże się z transplantacją?
No na pewno, na pewno.
A czy popiera pan transplantację?
No bezwzględnie, nawet odebrałem od was taki dokumencik, również wypełniłem i noszę.
Tak, oświadczenie woli, rozumiem, tak?
Noszę ze sobą, tak.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Zapytać, czy popiera pan oddawanie krwi?
Tak, jak najbardziej jest to bardzo potrzebna sprawa. Myślę, że krew, hasło ratuje życie i to nie jest bardzo przesadzone. My jako strażacy bardzo często właśnie uczestniczymy w działaniach ratowniczych, gdzie są poszkodowani ludzie i uważam, że oddawanie krwi drugiemu człowiekowi to jest naprawdę bardzo fajna, fajna, super sprawa.
Dobrze, a czy zdarzało się, że również pan oddawał krew?
Powiem wam szczerze, że jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby oddać krew. Nie chcę mówić dlaczego, natomiast myślę, że ten czas kiedyś nastąpi i zdecyduję się to zrobić.
Rozumiem. A czy uważa pan, że oddawanie krwi wiąże się z transplantacją?
Myślę, że poniekąd tak, że to jest to zbieżne.
A czy popiera pan transplantację?
Tak, jak najbardziej uważam, że jest to kolejna jakby sytuacja, która wymaga rozgłośnienia, która wymaga jakby dyskusji na ten temat bardzo pozytywnej. To jest rzecz, która ratuje pewnie życie ludzkie i to nie jedno.
Czy myśli pan, że nasze społeczeństwo jest wystarczająco doinformowane w sprawie właśnie oświadczeń woli takich?
To znaczy myślę, że cały czas ta edukacja powinna postępować. Nie jest źle, twierdzę, ale zawsze może być lepiej.
Mhm.
Przynajmniej z mojej strony ja wiem o transplantacji, wiem o tym, jakie oświadczenie można spisywać. Natomiast cały czas ta edukacja musi być prowadzona na bieżąco.
Rozumiem. A czy posiada pan właśnie takie oświadczenie woli?
Nie, nie mam jeszcze, chociaż mam na przykład w komórce wpisany numer, na który można dzwonić, ten międzynarodowy, tak?
Rozumiem, to my zostawimy panu takie oświadczenie woli, które wypisuje się swoje dane, chowa do portfela i nosi przy sobie i w razie przypadku można oddać.
Dziękuję w takim razie dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Myślę, że jeszcze dzisiaj wypełnię i włożę do portfela. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękujemy bardzo.